Czy możesz sobie wykreować chorobę? Niewiele osób wie, że prawo przyciągania działa w dwie strony. Możesz kreować zarówno te pozytywne rzeczy, jak i te negatywne. To nie jest narzędzie, które tworzy tylko te dobre rzeczy w naszym życiu. Wszechświat reaguje na każdą naszą myśl i emocję. Dlatego bardzo ważne podczas świadomego manifestowania jest to, aby być na jak najwyższej wibracji. W innym wypadku może się nam po prostu nie udać osiągnąć to, czego chcemy. A teraz jak to wygląda w przypadku chorób? Powiedzmy, że pewnego dnia zaczynasz się troszeczkę gorzej czuć. I z dnia na dzień to samo poczucie się pogarsza. Podejmujesz decyzję, żeby pójść z tym do lekarza, a u niego dowiadujesz się, że cierpisz na niewydolność nerek. Twoje nerki nie pracują prawidłowo. Wracasz do domu dość przybity, z ciężką diagnozą tak naprawdę, i zaczynasz myśleć o tym w kółko i w kółko, a co będzie jeśli to, a co będzie jeśli tamto, jak ja sobie z tym poradzę, czy zacząć brać jakieś leki, czy może pójść w naturalną stronę. Zaczynasz o tym rozmawiać ze znajomymi, z rodziną. Zaczynasz krążyć cały czas wokół tej jednej myśli: jestem chory, będzie źle. Co to generalnie powoduje? Powoduje to to, że wszechświat rezonuje w tym momencie z tobą i daje ci jeszcze więcej okazji, żeby czuć się dokładnie w taki sam sposób. A więc z czasem brniesz tylko w tą gorszą stronę. Pojawia się więcej okoliczności, w których możesz czuć się gorzej. Pojawia się na przykład jakaś depresja, może pojawić się jakaś choroba tarczycy, nie wiem, możesz mieć jakieś bóle brzucha i znowu idziesz do lekarza, znowu dostajesz kolejną diagnozę, znowu wracasz jeszcze bardziej przybity, ciągle gadasz o tym ze wszystkimi, Boże, jaki ja jestem chory, już nie mogę, co ja mam teraz zrobić? Pętla wokół twojej szyi się tutaj zaciska i tak to wygląda. Cały czas, całym sobą kreujesz jedno proste zdarzenie. Jestem chory. Więc prawo przyciągania w tym momencie działa w określony sposób. Rezonuje z tym, co ty rezonujesz. Jeśli całym sobą tworzysz taką bańkę energii, w której jesteś chory, to wszechświat nie może zareagować inaczej. Musi dać ci dokładnie to, czego w cudzysłowie można powiedzieć pragniesz. A więc daje ci jeszcze więcej, jeszcze więcej i jeszcze więcej okazji do tego, żebyś mógł być chory, żebyś mógł czuć się źle, czuć się chory. Rozumiesz? Czyli tak naprawdę manifestujesz poprzez to swoją chorobę. To się niestety nie skończy dobrze, jeżeli nie zmienisz celu swojej manifestacji. Problem pojawił się w momencie, kiedy po raz pierwszy odwiedziłeś lekarza i przyjąłeś jego diagnozę jako fakt. Jestem chory. To był pierwszy moment, w którym popełniłeś błąd. Bo oczywiście czyjeś słowa, czyjaś diagnoza to jest tylko informacja. To, co ty z nią zrobisz, ma ogromne znaczenie. Albo bierzesz to do siebie i zaczynasz się wypełniać tym, żyć tym, albo podejmujesz zupełnie inne działanie, czyli zaczynasz myśleć zadaniowo. Okej, mam taki taki problem, co mogę z tym zrobić? Cel. Chcę być zdrowy, ok? Chcę być zdrowy, szukam rozwiązań, przekupuję cały internet, kupuję książki do, do dobrych specjalistów.
Czy lekarza, czy naturoterapeuty. <laughs> Osobiście polecam jednak naturoterapeutów. Szukasz rozwiązania, idziesz w celu i cel jest jeden. Jestem zdrowy. Wypełniasz się jedną konkretną intencją bycia zdrowym. I w tym momencie oczywiście znowu dzieje się to samo co wcześniej, tylko odwrotnie. Wszechświat daje ci to, czego pragniesz. Jeżeli twoją intencją jest bycie zdrowym, a nie bycie chorym, ok? To jest ważne, bo kiedy jesteś w chorobie i tworzysz sobie bańkę choroby, twoją intencją jest bycie chorym. Niestety robisz to nieumyślnie, ale to robisz. Jeżeli tworzysz intencję bycia zdrowym, to okoliczności dają ci rozwiązania. Pojawia się na twojej drodze jakiś dobry specjalista, który ci pomoże. Trafiasz na jakąś wyjątkową książkę, która rozwiąże twój problem. Trafiasz na jakiś wyjątkowy filmik w internecie, który rozwiąże twój problem. Rozumiesz? Jak w zależności od tego, jaką energię tworzysz wokół siebie, takie rzeczy manifestujesz. W ten sposób albo ci wszechświat sprzyja, albo nie. Działa dla twojego dobra, albo nie. Ponieważ prawo przyciągania jest prawem neutralnym. Ono nie jest ani dobre, ani złe. Reaguje tylko i wyłącznie na to, czym ty emanujesz, czyli odpowiada na ciebie tak naprawdę. Tak więc podsumowując temat, jak widzisz, niechcący faktycznie możesz wykreować swoją chorobę, czy też w dużym stopniu po prostu pogorszyć jej stan, pogorszyć swoje życie w wielu kwestiach, ale możesz też zareagować inaczej i z tej choroby się w łatwiejszy sposób wyleczyć właśnie dzięki prawu przyciągania, czyli manifestuj swoje zdrowie, niech to zdrowie jest główną intencją, myślą w twojej głowie, a nie choroba. Choroby nie ma, ona nie istnieje. Jest tylko zespół jakichś objawów, z którym ty sobie musisz poradzić. Tyle. Okay? Nie dajemy energii w chorobę, dajemy energię w zdrowie, w rozwiązania. To jest cały sekret, jeżeli chodzi o prawo przyciągania. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeżeli tak, to dziel się tą informacją ze światem. Niech ludzie wiedzą, jak działa prawo przyciągania.